Dzień dobry, witam dzisiaj w Totalnej Biologii bez tajemnic. Następnym konfliktem, któremu się przyjrzymy, będzie chłoniak guzy w płucach. Zostałem zabity, odczucie obniżenia wartości, nie byłem w stanie nic zrobić. Chłoniak migdałki. Przerost tkanki limfoidalnej nosowej części gardła, konflikt niezdolności do przełknięcia kęsa, konflikt niepokoju dotyczącego niemożności złapania upragnionego kęsa. Odczute doświadczenie, w którym można znaleźć obniżenie wartości w konkretnej dziedzinie z powodu kęsa, którego nie można przełknąć w kontekście strachu. Cholera. Odkrycie nowej kultury, czegoś nowego, co nas zaskakuje. Cholera była przyczyną 7 wielkich epidemii, które oznaczają porzucenie starego sposobu myślenia na rzecz nowego. Cholera jest strażnikiem, który jest cerberem. Pyta nas, czy to potraficie przejść przez te drzwi, czy potraficie wejść, czy potraficie przejść od starych przekonań do nowych, czy potraficie przyswoić sobie te nowości, które zostały wam dane. To kryzys, to jest test inicjacyjny. Cholera to gniew przepływający przez układ pokarmowy. Chorych na cholerę poddaje się 40-dniowej kwarantannie. Mamy tu do czynienia z inicjacyjnym znaczeniem liczby 40. To czas konieczny na przystosowanie się do nowych warunków. Nazywa się go często przejściem przez pustynię. Po 40 dniach ludzie przystosowują się do nowego życia, ostatecznie porzucając dawne wartości. Ich jelita są opróżnione, a oni mogą wejść w nową kulturę, nie zanieczyszczając jej. Gdy opuszczamy swój kraj, po około 6 tygodniach, czyli 40 dniach, doświadczamy uczucia smutku, ponieważ musieliśmy z czymś się pożegnać. Mamy około 40 dni urlopu, pościmy przez ponad 40 dni. 40 symbolizuje przekształcenie czegoś nowego w zbiorowej podświadomości. Epidemia cholery wybuchały często pośród pionierów opuszczających swoje domy w poszukiwaniu nowych, nieznanych krain. Cholesterol. Mogę liczyć tylko na siebie. Muszę sam siebie zbudować. Konflikt konstrukcji podstawowej struktury budowy komórki. Zły cholesterol, jak nazywa się go w naszej tradycji medycznej, odkłada się w tętnicach, powodując zgrubienie ich ścian i tworząc płytki miażdżycowe. Zasadniczo cholesterol jako tłuszcz nie powinien się osadzać. Jego gromadzenie wydaje się być spowodowane mikrouszkodzeniami tętnicy, które zostają nim wypełnione.
Wysoki poziom cholesterolu, muszę pracować, mogę liczyć tylko na siebie. Dziecko, które może liczyć tylko na siebie, ponieważ żaden z rodziców go nie wspiera w jego przekonaniu. Cukier przekształcany jest w tłuszcz. Niski poziom cholesterolu, nie potrafię się odnaleźć, wyrazić, zrealizować, brak mi odpowiednich środków. Choroba lokomocyjna. Rozbieżność między dwoma źródłami informacji, trudności z ponownym dopasowaniem do dwóch punktów odniesienia. Świat wewnętrzny, wyobraźnia, czytanie, a świat zewnętrzny, rzeczywistość. To, co konstruuję, prowadzę samochód i to, czego nie konstruuję, moja matka, mój ojciec. Choroba autoimmunologiczna. Wywołuje je nieprawidłowa reakcja układu odpornościowego skierowana przeciwko substancjom i tkankom normalnie występującym w organizmie. Ciało dosłownie atakuje swoje własne komórki. W przypadku takich chorób musimy zrozumieć biologiczną logikę. W okresie projektu celu pojawiają się między rodzicami albo postawiony wobec jednego z nich jakiś warunek, na przykład matka mówi ojcu: jeśli jeszcze raz mnie uderzysz, odejdę. Ojciec mówi matce: jeśli tak bardzo chcesz tego dziecka, sama będziesz musiała się nim zająć. Któryś z rodziców mówi: chcę mieć dziecko, ale tylko jeśli to będzie dziewczynka. Część mnie związana z tym warunkiem musi zniknąć, żeby pokochało i zaakceptowało mnie to z rodziców, które go postawiło w okresie projektu celu, tak jakby całkowity brak odporności był rozwiązaniem, czyli częściowa autodestrukcja. Choroba, która pojawia się sama z siebie, podtrzymywana przez podświadomość. Nie mam prawa się bronić i przejmuję konflikt innej osoby. Przyjmuję na siebie czyjąś winę, by kogoś od niej uwolnić. Jak ktoś przychodzi z celiaką, z Hashimoto, to sprawdzam, czy mama i tata cieszyli się, że to była, jeśli była kobieta, czy czekali na chłopca, czy na dziewczynkę. I też przyjechała kiedyś do mnie na terapię jedna dziewczyna, była 5 dni, pracowałyśmy po 5 godzin. I ode mnie pojechała, miała wizytę u pana Jasnowidza i okazało się, że po tej terapii choroby jelit cofnęły się 80%. Czyli po prostu rozwiązując konflikt, choroba się cofnęła. Choroby serca. Choroby serca często wiążą się z konfliktem utraty terytorium, walczą o utrzymanie swojego terytorium, na przykład zawał serca, konfliktem w sferze miłosnej, ponieważ serce jest symbolem miłości, na przykład tętnica wieńcowa, lewa strona serca, zator płucny, prawa strona serca.
Choroby zakaźne. Głównym konfliktem leżącym u podłoża chorób zakaźnych jest oddzielenie, rozłąka powodujące w fazie aktywnej mikrouszkodzenie ektodermy naskórka. Co ciekawe, jeśli choroba przenoszona jest przez owady, zostaniemy ugryzieni dokładnie w miejscu tego mikroubytku. Choroby zakaźne pozwolą również znaleźć odpowiedź na następujące pytania. Z jakim wyzwaniem muszę się zmierzyć w tym punkcie mojego życia? Co muszę zmienić? Czy mój pogląd na życie jest właściwy czy błędny? Czy jest teraz w moim życiu coś, co odrzucam, czy opieram się zmianie, przystosowaniu? Chrapanie. Chrapanie z reguły pojawia się w wyniku zmiany wzajemnego położenia części ustnej gardła, części nosowej gardła i ust. Podniebienie miękkie drży, łopocze jak nieskrywany żagiel. Fundamentalny konflikt, niedostanie kęsa. Nieumiejętność złapania czegoś przez nos. To coś to często relacja seksualna z kimś. Odczuwane doświadczenie o dwojakiej naturze słuchowe oraz węchowe. W sytuacji łapania lub oddalenia kęsa, czy w pobliżu czai się jakieś zagrożenie, chcę być sam. Zostawcie mnie w spokoju, chcę wezwać kogoś, chcę zatrzymać partnera, siostrę. Potrzebuję pomocy. To jest chrapanie przy wdechu, łapanie zapachu partnera podczas wdechu. Chcę oddalić się od niebezpieczeństwa. Chrapanie przy wydechu. Chcę uciec od tego zapachu, który czuję. Konflikt może być powiązany również z pragnieniem bycia położonym do łóżka, utulonym do snu. Chcę, aby ktoś mną zajął się podczas snu. Na przykład mężczyzna chrapiący przy wydechu jest nieszczęśliwy, ponieważ jego żona wciąż krytykuje jego i dzieci. Codziennie myśli, jak dobrze byłoby po prostu zniknąć i nigdy nie wrócić. Nie chce jednak porzucać dzieci, które bardzo kocha. W końcu zaczyna chrapać przy wydechu. Chcę się pozbyć żony. Gdy po 10 latach małżonkowie rozwodzą się, chrapanie ustaje. Chrapanie i nietolerancja hałasu u czteroletniego chłopca. Podczas życia dziecka w macicy rodzice mieli problemy natury seksualnej, przestali utrzymywać stosunki seksualne, co zakończyło się rozwodem. Każdy z rodziców znalazł później nowego partnera. W nocy, gdy chłopiec już spał, matka powiedziała mu, że ona i tata są już spełnieni seksualnie, co spowodowało poprawę. Dziecko przejawiło nierozwiązany konflikt psychologiczny rodziców, którzy nie byli w stanie znaleźć sobie dobrego partnera. Chrząstka. Jest to nowa mezoderma.
Mocna, ale elastyczna tkanka łączna, nie zawierająca naczyń krwionośnych, tworzy powierzchnię stawowe, nadaje kształt takim częściom ciała jak uszy, nos czy tchawica. Zdrowa tkanka chrzęstna umożliwia sprawne poruszanie, eliminując tarcie pomiędzy kośćmi. Jest to konflikt obniżonego poczucia własnej wartości związanego z gestem i umiejscowieniem chrząstki, którą kojarzymy ze sprawnością, łatwością poruszania się. Jest to faza aktywna konfliktu, obumieranie chrząstki, która staje się dziurawa jak szwajcarski ser. W fazie aktywnej nie towarzyszy ból. Najczęściej ubytki są rozproszone, wywołują raczej porowatość niż uszkodzenia o wyraźnych granicach. Krótkotrwały, ale bardzo silny konflikt może spowodować kompresyjne złamanie kręgosłupa, spontaniczne złamanie kończyn lub żeber albo ogólne odwapnienie. Przy znacznym obniżeniu wartości poważne odwapnienie i ból na skutek kompresji kręgosłupa. Z reguły pojawia się w fazie zdrowienia, z reguły pojawia się ból spowodowany wystąpieniem obrzęku pod okostną. Ciągły płacz. Dziecko między 5 a 8 tygodniem życia. Dziecko ciągle płacze aż do 5 nad ranem. Podczas pobytu w szpitalu przez dwie pierwsze noce z pewnością bardzo się bało, ponieważ jego matka była bardzo zmęczona i nie mogła się nim zająć. Dziecko czuło się więc pozbawione ochrony. Gdy wytłumaczono mu, co się stało, nie miało już żadnych problemów ze snem. Przez następne 3 lata to był właściwy scenariusz. Ciąża, mdłości i wymioty. Czy w jakimś aspekcie odrzucam tę ciążę? Jest to zły czas, nieodpowiedni partner? Wchodzę w rolę matki po poczęciu tego dziecka odrzucam wszystkie błędy, jakie popełniła moja matka. Wiem, że będę dobrą matką. Czy mama była dobrą mamą? Wspomnienie związane z urazą wobec mamy. Ciąża pozamaciczna. Komórka jajowa może zatrzymać się w jajowodzie, gdy kobieta jednocześnie chce ciąży i boi się jej. Świadomie bardzo chce mieć dziecko, a podświadomie go nie chce lub odwrotnie. Dziecko nie będzie miało w domu swojego miejsca. Nie chcę, by dziecko wychowało się w tym domu, powinno być z rodziną. Przemoc, brutalność w doświadczeniu stosunków seksualnych. Ciąża, unieruchomienie. Na przykład 2,5-letni Mark nie chce leżeć w łóżku, zaraz po przebudzeniu musi wstać, a kiedy kładzie się go do łóżka, płacze. W okresie projektu celu ciąża jest zagrożona, więc lekarze zalecają matce pozostawanie w łóżku. Jest to dla niej źródło udręki. Kiedy matka przypomina sobie, co się wtedy działo, opowiada to Markowi, który natychmiast przyswoił tę informację, już tego samego dnia nie miał problemów z leżeniem w łóżku.
Cukrzyca. Jest to ektoderma. Dotknięty narząd to jest trzustka. Komórki beta wysp trzustkowych wytwarzają insulinę wychwytującą glukozę z krwiobiegu. Kluczowe konflikty cukrzycy są konflikt oporu, konflikt odrazy, czyli stawiam opór czemuś, co budzi we mnie odrazę. Biologiczne znaczenie cukrzycy to jest gotowość do walki, jest to konflikt typu męskiego, opór, walka, działanie. Walka wisi w powietrzu, muszę być gotowy do stawienia oporu napastnikowi. Walka może być konieczna w każdej chwili, jutro, w przyszłości. Potrzeba więc dużo cukru, by móc szybko zgromadzić energię do tego potencjalnego starcia. Opór to walka, działanie. Nasza biologia poprzez zahamowanie wydzieliny insuliny utrzyma więc wysoki poziom cukru we krwi, zamiast magazynować go w mięśniach czy wątrobie w postaci glikogenu. Cukier posłuży jako paliwo dla mięśni w sytuacji, gdy czujemy wstręt i obrzydzenie. Składniki odżywcze można podzielić na trzy kategorie: białka, tłuszcze i cukry. I następuje przerwa w wydzielaniu poziomu insuliny. I insulina spada. Insulina czyni cukier przydatnym i łatwym do użycia. Pozwala nam go magazynować, tworzę zapasy na przyszłość. Celem jest utrzymanie stałego poziomu cukru we krwi. Obniżenie poziomu insuliny ma na celu uniknięcie wpływu władzy i znalezienie słodyczy dobroci. Insulina równa się władza, cukier to jest dobroć. Diabetyk we wszelkich relacjach poszukuje tylko i wyłącznie dobroci. W moim życiu pojawia się władza, nie mogę stawić jej oporu, chcę tylko czułości. Symbolicznie słowo diabet to znaczy cukrzyca. Łaciński człon dia oznacza coś, co dzieli na pół. Hebrajskie słowo beit oznacza dom, czyli dom podzielony na pół. Cukrzyca może więc powstać w wyniku konfliktu pomiędzy chorym a jego rodziną, rozłąki doświadczanej w domu, utraty kontaktu w obrębie rodziny, która zostaje przecięta na pół. Dlatego często mamy do czynienia z następującymi odczuciami. Jestem rodzinnym wyrzutkiem, inni członkowie rodziny odsuwają się ode mnie. Zostałem odrzucony przez rodzinę i wysłany do szkoły z internatem. To obrzydliwe, co mi robią, wszyscy inni mogą mieszkać w domu. Zostałem wydziedziczony, rodzina swoim zachowaniem daje mi do zrozumienia, że mnie odrzuca. Sprzeciwiam się temu odrzuceniu, tej niesprawiedliwości. W przypadku cukrzycy musimy włożyć dużo wysiłku w rozbicie kryjącej się za nią paranoicznej konstrukcji. Diabetyk nie może nikomu ufać, nie ma prawa do zaufania, ma to związek z biologicznym przetrwaniem, dlatego właśnie stawia opór, zawsze jest gotowy do walki.
Dlaczego miałbym porzucić opór, który przez tyle pokoleń zapewniał nam przetrwanie? Mimo wszelkich moich starań, moja podświadomość nie chce porzucić oporu, który uratował życie członkom mojego klanu. Odnalezienie celu oporu i obrzydzenia jest obok rozpracowania konfliktu paranoi pierwszym krokiem w pracy z cierpiącymi na cukrzycę. Mamy jeszcze też cukrzycę typu 1. Ona jest połączona z członkami rodu lub naszą poprzednią inkarnacją, kiedy ktoś zamarzł. Czyli cukier powoduje, że nie zamarzniemy, przeżyjemy. Na dzisiaj żegnam serdecznie Państwa i do usłyszenia wkrótce.